Siemanko widzowie, dzisiaj pogramy sobie fazę szóstą Sprunki i tak, wyjaśnienie, czemu tak długo nie nagrywałem, bo nie nagrywałem chyba tydzień, znaczy 9 dni nie nagrywałem, więc <clears throat> to dlatego, że po pierwsze miałem gorączkę, a po drugie szukałem tej fazy szóstej długo i na tamtej stronie, gdzie zawsze budowałem link, po prostu była taka średnia, nawet jeden widz mi tam pisał. No i ja też ją sprawdzałem, taka średnia była, a tym razem jest chyba oryginalna i ze mną jest kolega.
Siemanko widzowie, pewnie mnie znacie, byłem na Criminal Tycoon.
No, to jest ten sam.
Part 2.
I testujemy Orena. O ja! Co się...
O kurde, ale strasznie.
Co się... Ej, zęby mu lecą do góry. Dobra, nieważne. Co?
O.
Myślałem, że on ma język. Że wiecie, w którejś tam fazie on miał taki...
Strasznie.
Co jest? Ej, ten? To... O, on jest... Wyprostował się.
O kurde.
Dobra. Widzowie, jakby mnie nie było słychać, to ja nic na to nie poradzę, bo już testowałem tam różne te. I ten fan potrudki... Dobra, grzecho... O ja! O!
Numeria. O, strasznie.
Dziwne, dziwne.
No, mega.
Nasz kot. O ja... Czemu on ma... Ej, on tą twarz ma malowaną na pejcie, czy co?
Czekaj.
On ma na pejcie to malowane.
On nie jest połowy on nie jest zjedzony.
Ja myślałem, że on jest...
On jest pomalowany czarną farbą.
Ej, no, może. Szkoda, że tu nie ma... Dobra, lecimy dalej. Brud. O ja.
<coughs> O kurde.
Chłop został rozgryziony.
No.
Dobra, Garnold.
No.
O ja. Co się...
Oj, oj, o.
Chłopie, uszy ci wystają.
Jakiś dziwny ten gad.
Nie wiem, czy on się uśmiecha. A ten?
O.
Matko!
O. Wyłącz to, on jest za głośny.
Co ten typ robi? O, Sky!
Sky, o nie. Jakaś śmieszna muzyka.
Misiu i gumi jagodek. Dobra.
<laughs>
Co? O!
O,
To musi być oryginalna faza.
o, dziwno.
Jak ja patrzę na to słońce.
To chyba nie jest oryginał.
Co jest? To ma ten sam dźwięk?
Co to jest?
To ma ten sam dźwięk, Ale tak, w takiej innej gęstości jakby.
Postaw go od samego początku.
No wiem, właśnie on ma taką japę. Taki japsko ma.
Ale popsuty. Co? Drzewko.
Drzewo.
Takie średnie.
Dziwne bardzo. Simon. O ja! Ej, to jest ten sam Simon, co ja go mam na miniaturce w tym. To jest ten sam.
Ale tak?
Tylko że trochę powykręcany.
A, no tak.
A to...
Tanner.
Tanner, co ci się stało?
Chłopie mu mózg wystaje.
Dziwne. O ja!
Mister Pan Komputer.
Dobra, to nawet nie ma co sprawdzać, bo to już... To też czarną farbą pomalowana.
A to też czarną farbą.
Ewidentnie nie ma połowy głowy już.
No.
O ja!
A tak to O nie. A nie, czy to może...
Ja pierdzielę. Nie wiem.
Straszne.
A Jevin? Co?
Nie, bez... To jest. Bez kaptura.
Co? Ej, nie wiem, czy mnie słychać, ale jeżeli tak, to ja chcę wam coś powiedzieć, że on ma głośnik w głowie. On ma, ten Jevin ma dosłownie głośnik w głowie i znak zapytania, co to jest?
Co? A no. I to.
To wydaje...
O kurde.
Też jest leniwe pewnie. Gallery my spoilery. I found this... O, chłop to znalazł i on nie wie, co to jest.
I
VIP? No, VIP. Dobra, to musi być oryginał, bo to jest VIP. Co to? Ej, dało się kliknąć. Co jest? A, to się da kupić.
Kolor.
Dobra.
Ale to jest oryginał.
Spróbujmy. A, to. Dobra.
Dziwnie zmutowany są te postacie.
Dobra, zobaczmy. Nie! Widzowie, to jest za głośne.
O, straszne. Wyłączy... Nie, chyba.
Nie słychać mnie pewnie, widzowie. O ja!
O kurde!
Chłopcze!
A!
Mówiłam ci, chłopcze!
Dobra, wstaję, dalej. O, nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra.
Jevin jest najbardziej normalny.
No, bo mu się chłop tylko zdjął kaptur. I włosy mu porosły. Może on nie miał już. Dobra, widzowie, widzimy się w fazie siódmej. Więc nara, widzowie.
Tutaj.
A ja w fazę siódmą prawdopodobnie nagram jeszcze.
Pa, pa. Do zobaczenia.
Pa, widzowie.